Siemano, witajcie w kolejnym odcinku z serii Jak szukać pracy, gdzie i o co pytać. Dzisiaj część trzecia i myślę, że ostatnia. Także tematem dzisiejszego odcinku jest co po etapie wstępnej kwalifikacji i szukania wstępnego, co po rozmowie kwalifikacyjnej, czyli ten ostatni etap, zatrudnienie i jakiś tam pierwszy szybki wyjazd. Także po intrze widzimy się i rozmawiamy na ten temat. To co, przechodzimy do kolejnej części odcinka. Mam nadzieję, że poprzednie Wam się podobały. Nie jestem w stanie teraz tego powiedzieć, bo ta seria była nagrywana wcześniej, nim ja to opublikowałem i odniosę się do tego pewnie w jakimś tam kolejnym odcinku. A więc co? Jeżeli wybraliście tą firmę, dogadaliście się z przyszłym pracodawcą, określiliście te wstępne warunki na rozmowie kwalifikacyjnej, po jakimś czasie pracodawca do Was zadzwonił, bądź Wy do pracodawcy i, i, i się dogadaliście, żeby współpracować. Także następnym krokiem będzie po prostu spotkanie się i podpisanie umowy, zrobienie szkolenia wstępnego, stanowiskowego, pewnie podpisanie regulaminu w firmie. No ale nim to podpiszecie, bardzo Was proszę, przeczytajcie, bo w umowie można pewne rzeczy pozmieniać, jakieś błędy i tak dalej, trzeba to sprawdzić. A zaś w regulaminach spotkałem się, że firmy no, stosują duże nadużycia. Na przykład są zapisy co do obciążeń za jakieś e, uszkodzenia e, i zdarza się tak, że fi- e, firma bierze odszkodowanie z autokasko, a jeszcze wy dopłacacie na przykład. Znam takie przypadki. Ja na przykład pracowałem w takiej firmie, która miała zapisane w regulaminie, że dwanaście euro będą mi potrącać dniówki za to, że mnie żywią. I przez y, dwa tygodnie dostałem raz rosół. Wyobrażacie sobie rosół, jakie to jest wyżywienie, nie? I mi potrącili to. Podpisałem, nie doczytałem, na gębę uwierzyłem. No i później takie klocki wychodzą. A jeżeli to jest duża firma, może was potraktować zero-jedynkowo. Jest frajer, golimy go, jedziemy dalej. Nie mówię, że wszystkie takie firmy są, bo duża część teraz też się stara, no bo rynek jest jaki jest.
I konkurencja nie śpi, zawsze coś może lepszego zaoferować. Także czytajcie to, co podpisujecie. A najpierw przeczytajcie, później podpisujcie. A jak was coś kole w oczy, zapytajcie się, czy możecie to zabrać do jakiegoś tam, nie wiem, znajomego prawnika, czy radcy prawnego, który przeczyta to i zobaczy, czy to jest sens wchodzić w taką firmę. Bo, no mówię, mam znajomych, którzy cwaniaczyli po Polsce, jeździli, yy, cwaniaczyli co do spalania, że oni nie mają limitów, czterdzieści litrów na sto i tak dalej. Pojechał w trasę, miesiąc czasu pojeździł i ja pytam się, jak tam za granicą? Jak tam się jeździ? No super fajnie tego. Ja mówię, a jak tam zarobki? Łeb skulony. Okazało się, że dostał gołą podstawę dwa tysiące złotych trzy lata temu. Pytam się, no jak to możliwe? No bo firma miała przepały, yy, naliczyła mi przepały i jak były objazdy gdzieś na jakichś budowach, yy, remontach dróg, zjeżdżałem nie informując ich. I za każdy kilometr potrącali mu tyle, ile yy, dostawali, tam nie wiem, osiemdziesiąt centów za kilometr. Zboczył dziesięć kilometrów, osiem euro, tak? Na tej zasadzie. I tam są takie różne małe niuansiki, także warto czytać to, co się podpisuje. Wystarczy przykładów. Także jak już podpiszecie tę umowę, no to pracodawca musi was zaprosić na szkolenie wstępne, na którym dowiecie się o zagrożeniach, jakie występują, jak ich zapobiegać, jak stosować odzież jakąś ochronną, jeżeli jest potrzebna, jak zabezpieczać ładunki. Też to powinno być, B H P-owiec powinien to o tym powiedzieć. Dalej, na takim szkoleniu wstępnym też powinniście dostać takie informacje podstawowe, kto odpowiada w firmie za co, to pokazać wam powinni też w firmie, jak wygląda, ile jest jakaś duża baza, gdzie co jest i tak dalej. To już bardziej takie stanowiskowe szkolenie. No, po tym wstępnym właśnie jest stanowiskowe. Jeżeli jesteś młodym kierowcą, to kwestia pracodawcy, bo może cię pojechać w podwójnej obsadzie i tam będziesz taki, tak jakby na bieżąco doszkalany. Aczkolwiek wstępnie też musi ci przedstawić yy, osoba upoważniona, jak działa zabudowa, co się robi, jak zabezpiecza dane etapy rozładunku. Yy, obsługa tego pojazdu dzienna, tygodniowa, miesięczna, no takie rzeczy.
Prace drogowe. dziewięćset metrów.
No nie chcę wchodzić w szczegóły, bo to naprawdę szkolenie wstępne trwa około chyba sześciu do ośmiu godzin, czterdziestu takich pięciominutowych, takich godzin lekcyjnych.
Nieoznakowani w okolicy. Ofer.
Także jest o czym mówić, nie?
No i po takim szkoleniu wstępnym, te stanowiskowe przyuczenie do pracy, no a później sam wyjazd. Do samego wyjazdu ciężko mi powiedzieć wam, co macie zabrać, no ale podstawowe rzeczy, no jakiś ręcznik, jakieś płyny, mydła, nie wiem, ubrania na zmianę, kwestia na ile czasu jedziecie, to sobie musicie zaplanować. Chociaż znam kierowców, którzy mówią, po co mi ręcznik, jak ja wracam na weekend, każdy weekend jestem w domu, tak? No, są i tacy. Ale jak was widzą, tak was piszą, czy coś takiego jest. Czy malują. Także miejcie na uwadze, żeby reprezentować siebie godnie i firmę. Jedziesz na pięć dni, to weź tego tyle. Tak samo z wyżywieniem. No ty znasz swój organizm, wiesz ile potrzebujesz zjeść. Yy, czy będziesz się odżywiał gdzieś na jakichś barach, czy, czy, czy będzie taka możliwość. No musisz mieć to na uwadze. No i sam wyjazd, przed samym wyjazdem też warto przyjechać dzień wcześniej, jeżeli jest taka możliwość, albo odpowiednią ilość czasu wcześniej, żeby sprawdzić, jak zestaw wygląda, jak się nim jeździ. To najlepiej dzień, dwa wcześniej, żeby posprawdzać sobie, czy wszystko działa, czy nie ma jakichś tam awarii, czy nie ma jakichś usterek. No, jeżeli nie ma oświetlenia, no to nie jest to jakiś problem, bo można wziąć śrubokręt i powymieniać te żarówki. Ale musisz mieć te żarówki, tak? A jak jesteś na bazie, to zawsze ktoś ci pomoże, czy, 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 czy po prostu może macie warsztat w przyszłości, będzie ten warsztat i nie będziesz tego musiał robić. No bo część jest taka kierowców, że wraca do domu, wie, że już nie będzie tu pracować, to wszystko olewa, on niczego nie zgłasza i samochód zostaje w takim stanie, jakim wrócił. A pracodawca ma na przykład dwieście samochodów i nie jest w stanie tego upilnować. Dopiero po jakimś czasie się dowiaduje, że tu coś odpada, tam urywa, tu coś odstaje. Także warto przyjechać sobie wcześniej, najlepiej dzień, obejrzeć zestaw, przejechać się nim, zobaczyć, czy wszystko jest sprawne, zapytać się o jakieś obsługi pojazdu, czyli oleje, filtry, czy to było robione, czy to w ogóle trzeba robić w najbliższym czasie, żeby mieć świadomość też yy, takich rzeczy. Dalej yy, zobaczyć, czy nie ma jakichś wycieków, uzupełnić sobie płyny do spryskiwaczy, yy, sprawdzić ogólnie płyny w pojeździe, czyli jakiś olej, jakiś płyn chłodniczy. Yy, są tutaj kontrolki w większości aut, no ale no warto to mieć, tak? Sprawdzić, czy w pojeździe masz coś na dolewkę, jakiegoś płynu, jakiegoś oleju. Zapytać się nawet, jaki olej tam jest stosowany w razie co gdzieś, żeby można było kupić na stacji, żeby wiedzieć jaki. No takie podstawowe rzeczy, tak samo przy naczepie sprawdzić, czy macie koła zapasowe, czy jest powietrze we wszystkich kołach, czy coś tam nie wisi, czy jakieś kable nieporwane, czy oświetlenie jest sprawne.
No to trzeba sprawdzić. No jeżeli są usterki bądź jakieś naprawdę grubsze sprawy, to trzeba to zgłaszać. Nie wyjeżdżać uszkodzonym autem, świeci mi się tu cała tablica na kolorowo, różne kolory, a pracodawca mówi, jedź, jak wrócisz, to się zrobi. No to już powinien być pierwszy taki dzwonek w głowie, że coś jest nie tak. Nie może być tak, że wyjeżdżacie niesprawnym samochodem w trasę kilka tysięcy kilometrów czy kilkanaście. To musi być robione, nim pojedziecie. Tak samo w naczepie sprawdzić, czy macie narożniki, czy macie gumowe podkładki, czy macie pasy, czy macie klamry, czy macie może jakieś inne elementy zabezpieczające, jeżeli to będzie inna zabudowa. Czy, nie wiem, czy, czy te pasy są sprawne. No, popatrzeć na takie rzeczy, zapytać się, co będzie potrzebne. Jeżeli jest to baza duża, to tam kierowcy pewnie jacyś będą, podpytać się. Często bywa tak, że samochód stoi i każdy sobie z niego bierze, bo tamtemu to brakuje, tamtemu to, a ty wyjeżdżasz w trasę i tobie wszystkiego brakuje. W małych firmach troszkę inaczej jest, no ale yy, mówię to ogólnie, yy, jak to wygląda. No dobra, nie będziemy zanudzać dłużej, to są takie podstawowe rzeczy. Yy, zobaczę, jaki będzie odzew w filmach na, yy, tam na dole. Mam nadzieję, że udzielicie się i coś jeszcze mi podpowiecie, yy, bo na pewno wszystkiego nie wiem. Zresztą to jest tylko moje doświadczenie i do końca nie mam pewności, bo może teraz jest inaczej. Inaczej się powinno działać. Także piszcie w komentarzach, zostawcie ślad po sobie, udostępnijcie filmik komuś. Może ktoś chce zobaczyć, właśnie chce podjąć taką przygodę. Żniwa kukurydziane. Zobaczcie, co się dzieje.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
Przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz. Dokumenty. Prawo jazdy, gdzie wymagane jest paszport, to paszport. Do tego dowody rejestracyjne samochodu, naczepy, sprawdzić, czy są ważne, licencje na przewóz. Także jeszcze takie sprawy trzeba sprawdzić. Oprócz tego wypada mieć y, czyste C M R-ki, jakieś listy przewozowe, żeby y, gdzieś tam na firmach można było wypełnić, bo dosyć często te firmy nie mają. Także jeszcze takie rzeczy, co należałoby mieć przed wyjazdem w trasę. Idę się plandeczyć, bo nie ma czasu. Dzięki Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym jakimś tam małym odcinku.